Cześć wszystkim, z tej strony Arek i witam was w drugim na tym kanale odcinku z gry Phasmophobia. Troszeczkę postanowiłem się tutaj, że tak powiem, pobać, <laughs> poprzestraszać, nie wiem jak to powiedzieć. Ale na szczęście nie jestem tutaj sam, bo jest ze mną KamUs,
Siema.
KaWa
Siema.
i Globus.
Siema.
No, także chłopaki, bierzemy się za robotę od razu.
Dobra, to ja to samo zawsze wezmę, termometr, latarkę.
Ja standardowo EMF-ik, latarka i aparat.
Ja wezmę Thermomix. <laughs> Thermomix, latarkę oczywiście.
Nie otwierajcie drzwi jeszcze do tam w ogóle.
I nie wiem, co się przyda. Spirit Box. Zanim jednak ruszymy w poszukiwaniu duchów, zapraszam Was na Instant Gaming, czyli sklep, gdzie w najniższych cenach znajdziecie gry, dodatki do gier i nie tylko, a w szczególności promocje, które trwają teraz na gry symulacyjne, farmingi i dodatki do farmingów. Na przykład wersja platynowa 22, czyli 22 razem z dodatkiem Platinum, który wyjdzie pod koniec tego roku. Jest przeceniony o 28%. Jeśli ktoś ma już farminga, chce na przykład kupić sobie sam dodatek, no to tutaj też dodatek Platinum jest przeceniony o 25%. Zobaczcie DLC Kubota o niemal 40%, czy nowe DLC Pumps and Hoses, które również niedługo ma się ukazać. Także naprawdę zachęcam, żeby sobie zajrzeć, przejrzeć. Może akurat znajdziecie coś dla siebie. Link znajdziecie w opisie. Natomiast jeśli upatrzyliście sobie jakąś gierkę, ale na przykład chwilowo brakuje funduszy, czy macie inne wydatki, zachęcam w takim wypadku do wzięcia udziału w giveawayu. Wrześniowy trwa jeszcze przez ponad 4 dni. Zasady są proste, wystarczy, że wpiszecie tutaj tytuł gierki, którą chcecie wygrać, następnie weź udział i czekacie, aż ten licznik dobije do końca i mam nadzieję, że zobaczycie tutaj swój nick jako właśnie ten wygrany. Także cóż, zachęcam do wbicia do sklepu, do wzięcia udziału w giveawayu, a my lecimy dalej z odcinkiem.
A zabrał ktoś docy?
A co chciałeś słyszeć?
Jeszcze nie.
Nie, to na początek niepotrzebne, tam Spirit.
Nie. Ja mam książkę jak coś.
Właśnie, warto dodać, sorry.
Dobra, to mamy tak. Mamy Eddie Knight, tak jak obydwa.
Warto tutaj dodać, że podczas nagrywania tego odcinka będę tutaj z chłopakami porozumiewał się nie na Discordzie, tylko właśnie na czacie głosowym, dlatego możecie słyszeć taki dźwięk jak przez krótkofalówkę. Ja też będę się starał nie komentować tej gry, tylko dosłownie no wczuć się tutaj i skupić tylko na rozgrywce, także to, co teraz zobaczycie, to jest typowe takie nasze granko. No, dobra, to lecimy.
No dobra, no to w takim razie overview mamy Knight i z obiektywów mamy Smudge Sticksa, Motion Sensor i Ghost Event. Dodałem Motion Sensory, także możemy wszystko zrobić. Smudge Sticks jest easy, Motion Sensor też, Ghost Event zależy od ducha.
Tak.
Ogólnie duch ma na imię Eddie, nie? Tam nie wiem, czy widzieliście.
Tak.
Okej.
Ja coś mam dla was informację, korki są na strychu.
Dobra.
Dobra. Odnośnie samego domu jest to farmhouse, dokładnie Pleasdale Farmhouse, także jeden z tych większych domków. No dobra, pierwsze co robię, to idźcie włączyć korki, a ja szukam item.
Zobaczymy, jak sobie damy radę.
Idę.
Lustra nie ma.
Ja się rozejrzę za pokojem.
Kart tarota nie ma. Ouija jest chyba w tym workshopie tak zwanym.
Dobra, korki masz.
Dobra.
Ja teraz jestem...
Pozapalajcie wszędzie światło, to wtedy sanity nie będzie.
Okej, tutaj w kiblu jestem, ale tutaj...
Jakby ktoś kość znalazł, to niech krzyczy, to pójdę.
W kiblu jest czysto. Co to jest? Jakiś... Jezu, to jest jakaś siekiera wbita tutaj jest w lusterko.
Splątane mówisz? A no tak, to jest na mapie akurat.
Nieźle.
Dobra, strych raczej jest czysty.
Tutaj też taka ciekawostka.
A i polecam, ogólnie w farmhouse jest dużo wyjść z tego domu, polecam wszystkie pootwierać, to wtedy wiadomo, czy jest hunt, czy nie.
No tak. No. To otwieranie drzwi.
Masz jakieś wyjście, czy nie?
Okej, mam kość. Mam kość.
Dobra, where you are? O, korki wywalił.
O, to gdzie jesteś, bo ja mam aparat.
Na górze w jakimś pokoju jestem.
A tu, dobra, widzę, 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 widzę.
Tylko tobie, jak będziesz robił zdjęcie kości, to idealnie na samym środku, żeby był aparat.
Tak, bo będziesz miał 3 gwiazdki wtedy.
W środkowym kwadracie.
A, korki wywalone, okej. Dobra, porozglądajmy się tutaj.
Dało nam 3 gwiazdki za kość.
Nic, dobrze.
Super, super.
Włączyliście już? Ja już nie wiem, jaki jest item, nie? Sprawdziłem te miejsca, które pamiętam, że lalka voodoo, lalka jest na górze, to zaraz tam pójdę.
Ej, najlepsze jest to, że zwiedziliśmy chyba wszystkie pokoje i jeszcze nie było temperatury. Tylko tak dla widzów tutaj podpowiem, że...
Na dole EMF też nic nie krzyczał, nie? Więc.
Tutaj podpowiem tylko widzom, że jak temperatura jest tak ostro poniżej 10, to wtedy wiadomo, że duch jest w tym pokoju.
Ej, ale tu są pozrzucane, dobra, mam pokój chyba.
Drzwi ktoś otwierał. MFK, MFK.
Tak, to tu.
Piątka?
To tu u mnie. Nie, dwójka.
Okej.
Fingerprintsy są, zaznaczcie sobie fingerprints. To jest ten pokój, ten z ostatni, bo patrzcie, rzuca rzeczami, nie?
Okej.
Tu jest szampon zwalony.
Tak, to jest dowód.
Rzeczywiście, ale dziwne, bo wcześniej tutaj byłem i było normalnie. Mogę...
No bo dopiero co weszliśmy do domu, nie? Chwilę może.
Okej, jest.
Dałem książkę.
Okej.
Jest lalka voodoo, S.
Dobra, odpalam Spirit Boxa.
Będzie można stryka.
Are you in this room? Eddie, are you in this room? Please write something in the book. Are you here? Okej, ghostwriting.
Zapisał, zapisał, no.
Odsuńcie się, zrobię zdjęcie książki.
To może być demon, nie?
Odsuń się, globus, globus.
Już, już.
Rzucił czymś.
Dobra, idę z docem i kamerą.
O! Jaki EMF?
Nie, dwójka. Tylko ja szukam czegoś tu, bo chcę zdjęcie zrobić interakcji, ale...
Okej. Please say something to me. Are you here?
Dobra, ja wezmę sól.
Eddie, talk to me.
Czy już tam jest sól?
Ajaj.
Nic nie mówię, ale zostawiam mam Spirit Boxa.
Ej, chłopaki, jest sól, czy nie?
Nie. Znaczy kupiona tak.
Jeszcze nie rzucaj od razu, nie rzucaj od razu soli. Nie rzucaj od razu.
A, okej.
Bo to aparat musi być.
Dobra, docy stoi, kamera też stoi.
Ogólnie to mamy jeszcze... A, skończył się już czas, dobra, to nie ważne. Psycha wygląda git. Jest dobrze. Ma ktoś pustego slota? Wziąłby EMF-a stąd, to ten?
Ja mogę. Ale jestem już w tym, w wannie.
To rzuciłem.
Czekajcie, kamerę mamy już tam na miejscu?
Tak. Tak.
Dotsy też są? Okej.
A, to ja biorę drugą kamerę.
Jest.
Postawię w innym miejscu, czy w korytarzu, czy coś.
Weźcie EMF-a tutaj, niech ktoś, nie wiem, Arek albo KamUs, ktokolwiek tam będzie szedł.
Więc tak. To co teraz...
Bo EMF-a tam nie ma.
Dobra, ja tylko powiem tutaj. Teraz mamy tutaj w tym pokoju, zobaczcie, rozłożone tak zwany DOTS Projector. Jest to taki projektor bodajże w podczerwieni chyba takich po prostu kropeczek i kiedy duch się przemieszcza, będzie go widać na kamerze. Rzuca papierem.
Rzuca, rzuca, no widziałem.
Rzuca papierem, srakę ma jak nic, zobaczcie.
Który papier? Gdzie ten papier poleciał?
Na szafce jest papier.
Ten tutaj, tu, ten tu.
MFK trójka.
No,
EMF-ka.
normalnie chłop tam kupił se kurde papier do dupy na przecenie z Lidla i zrzuca teraz.
Ej, Globus, ogólnie nie rób teraz bez sensu zdjęć, bo zostały nam tylko trzy, trzeba zdjęcie ducha
Dobra, biorę coś.
A ja nie robiłem zdjęcia.
zrobić. Nie, to dobra, tylko mówię po prostu, żeby ten, trzy sloty na zdjęcie nam zostały, a zdjęcie ducha musi być. Ej, freezing jest! Freezing jest! To jest demon!
Czekajcie, pokażcie się.
To jest demon!
O kurde, no to nieźle.
Dobrze.
No to trafiliśmy ludzie najgorszego ducha.
To jest się zadyma.
Dobra.
Nie no, są gorsze.
No jeszcze jest...
Ale jeden z gorszych generalnie.
Są dużo gorsze. Demon jest jeszcze taki... Znaczy demon jest jednym z trudniejszych, nie? Ale to jeszcze nie jest ten S-tier.
Dobra, kadzidło trzeba ten. Rzuć tam ktoś kadzidło. Po prostu. Właśnie co.
Dobra, idę tam jakby co z tym, chodźcie.
To weź tam ten.
Z krucyfiksem. Chyba że on nie działa na demona.
Działa, krucyfiksy są OP na demony.
Dobra.
To jest najlepsza broń właśnie. Demon ma napisane, że jego słabością jest krucyfiks.
Czekajcie, bo wziąłem ten, a nie wziąłem...
Ty, ale to z kadzidłem to chyba lepiej dopiero później, co nie? Czy teraz?
Teraz już można. Mamy trzy kadzidła, to... Ej, ale jak psycha? Jak mamy średnią psychę? Globus?
68.
To weźcie pilsy, bo już może atakować. Od 70 demon atakuje.
Dobra. Ja chciałem.
Ja też. Idę.
Dobra, git.
Mamy pod 100% z Arkiem.
Dobrze. Dobra, to jest to. Chodzi o to, żeby średnia była ponad tam 80 czy tam 70, nie?
Idę tam rzucić krucyfiks.
A ja dałem tego.
Ale jeszcze mi rzuca.
Co? Ile? Mam rzucić go?
Tak.
Dobra.
Zostało nam ostatnie zdjęcie i trzeba zdjęcie ducha zrobić, także już nie robimy zdjęć interakcji.
A to nie biorę, to robimy.
Sprawdzaliście, czy jest krucyfiks... Boże, nie krucyfiks, tylko pentagram na górze?
Jest laleczka voodoo, także będzie trochę trudniej.
To jest laleczka, więc...
Okej.
Nie no, to po prostu trzeba klikać.
Nie, dobra, mam pomysł, jak to możemy zrobić. Bo tak, mamy już ducha, wiemy, co to jest za duch, jesteśmy zabezpieczeni, teraz trzeba w sumie tylko zbić psychę, nie?
Nie no, można tym, nie?
A to...
Laleczką wodą.
No i właśnie dlatego chodźcie do wana, bo potrzebuję do tego jedną osobę. Ja mu cyknę fotę, tylko jedna osoba potrzebna.
No to ja, żeby było na kamerze.
Albo Arek.
W sumie może być i Arek, i KamUs, będzie jeszcze lepiej.
<laughs> Gdzie jesteście teraz?
Dobra, a Globus będzie obserwował z wana.
To może być, no.
Dobra, ja wezmę sobie Smudge Sticksa lepiej, żeby ten...
Smudge Sticksa i zapalniczkę i to wszystko. Więcej nie potrzebujesz, tylko latarkę, nie? I Arek to samo, Smudge Sticks i zapalniczka.
Nie mam Smudge Sticksa.
Ej.
Ale to chodź do wana, chodź.
Aha, bo Arek jest w środku.
A, okej.
A po co?
No będę patrzył z twojej perspektywy, panie.
Dobra.
O, dzięki.
Dobra.
Dobra, tu masz zapalniczkę, a tu masz smudge sticksy, nie? Dobra, i teraz przeskrolujcie sobie na zapalniczkę, i ją odpalcie.
Okej.
A teraz przeskrolujcie sobie na Smudge Sticksa. I go trzymajcie.
Okej.
I tu macie być przygotowanie. Jak coś, to pod F się go podpala. I ja będę... A to w sumie Globus jest tam potrzebny. Chodź, Globus.
O kurwica.
<laughs> Chodź, jest nas czterech, on jest jeden.
Ale mam jakieś itemy zabrać, czy nie?
Latarka ci starczy, nic więcej nie potrzebujesz.
No dobra, idę.
O!
I teraz tak. Globus będzie wbijał szpilki voodoo lalce.
Światło.
O ja.
My będziemy tutaj stali.
Czemu ja?
I jak zacznie
Ty się ukryjesz dobrze.
atakować, to kurde, czekaj, bo trzeba myśleć, chodź, tu Globi pokaże ci jest ten, gdzie jest ta lalka.
A ty jesteś... Aha, ty jesteś tym, dobra.
Tu jest lalka na tym fotelu.
Pokaż się.
Na razie jej nie bierz. Albo weź ją.
Chodź, weź ją podnieś, a ja idę zobaczyć, czy na strychu się można schować.
Ale nic nie rób.
Ej, a ja zginę, czy nie?
Tak. Nie, nie zginiesz.
Dobra, można się schować na strychu.
Pokaż gdzie.
Okej, na strychu. Patrzcie, wejdźcie na strych, wejdźcie na strych. Jeszcze poczekam za kamusem. Tutaj, w tą stronę, w tą. Sprintem tu trzeba przebiec. Kucnąć tu i zgasić latarkę pod T.
Dobra.
Pod T się gasi latarkę.
No, to niech się globus tam chowa najlepiej z tą lalką.
I teraz tak. Jak zacznie się hunt, to jedna osoba...
O fuck!
O kurde.
Haha!
Podpal Smudge Sticksa, podpal Smudge Sticks, Smudge Sticks, Smudge Sticks, dobrze.
Mnie zabiła.
Kurde, KamUs nie żyje, KamUs nie żyje.
Dobra, okej.
KamUs nie żyje.
<laughs> Ups.
No to plan nie wypalił.
No to...
Arek, nie masz drugiego Smudge Sticksa?
Nie, podpaliłem.
Dobra, to kij. Globi.
Idę. Będę mięsem.
O fuck! O kurde, hunt jest.
Żyjecie?
Tak, ale jeszcze jest hunt.
Ja żyję. Ten dźwięk zegara, nie? Co jest? Żyjecie?
Ja żyję.
Nie ma hunta, nie ma hunta, dobra, to był event.
A, to był event, okej.
Ja żyję, ja żyję.
To musiał być event.
Okay. Bezpiecznie.
Nie wiem, mamy pewnie już tak niską psychę.
Idę zobaczyć ile.
Ja człowieku jestem na strychu schowany za jakąś szafą. Nie wychodzę stąd.
KaWa ma 18, ja mam 48, ty masz 60.
A. Ok. Dobra, jaki jest plan, KaWa?
Wyrzucił papier z tego pokoju na korytarz.
<laughs> Mówiłem, że srać mi się chce.
Plan jest taki, że nie mam planu teraz już w sumie, bo najlepiej to było zrobić czwórkę, dwóch ze Smudge Sticksami, jeden z lalką, ale... Arek, jesteś w Ewanie?
Tak?
To weź drugiego Smudge Sticksa.
Okej.
Powinien być jeszcze jeden. No i robimy to samo, tylko że teraz Arek będzie ze Smudge Sticksem. A Globi będziesz pchał lalce szpilki. A masz jeszcze tą lalkę?
Ja jej nawet nie zabrałem z tego krzesła, bo kocham.
Dobra, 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 to chodź, to chodź tam.
To idziemy, no. Idę do was. Gdzie jesteście? Na górze?
Tak, na górze, no. To podnieś Globus tą lalkę.
Czekajcie, jestem.
Już?
Co teraz?
To podniosłeś tą lalkę? Podnieś ją, podnieś ją.
Dobra, mam. Nie, nie mam, czekaj.
Palić?
Stop, stop, zrobię zdjęcie. Nie pal, nie pal, Arek, nie pal, uciekaj!
Fuck. Jest aktywny.
Żyjecie?
Żyje.
Ja też żyję.
Ja też żyję.
Huntu?
A już koniec okej, dobra.
Źle, Arek, trochę zrobiłeś.
Bałem się.
Ja nawet nie zrobiłem nic tej lalce, nie? Ja ją po prostu podniosłem.
Ej,
Słyszę znowu perwola stamtąd.
Chłop nie lubi środków chemicznych.
Nie, dobra, chodźcie, trzeba jechać, bo już ogólnie zrobiłem to zdjęcie, ale mi nie zaliczyło.
Dobra, to ja uciekam.
Bo ogólnie to wyglądało coś, że jakbyś tam Arek nie podbiegł, to ona by przyszła w naszą stronę. I ja wtedy bym jej zrobił zdjęcie, a przez to, że tam podbiegłeś, to ona pobiegła za tobą i była za daleko, żeby aparat ją złapał.
Aha. Rozumiem, rozumiem.
To trudno, no, ale wszystko zaliczyło, tylko nie mamy zdjęcia ducha, nie?
Zaznaczcie sobie demon.
Jezu, jak mi serce bije.
<laughs>
Dobra, to zaznaczcie sobie demona i jedź.
No ja zaznaczyłem.
No, ale aż mi teraz poziom wzrósł o 3.
Ej, no, bez kitu.
<laughs> Znaczy sobie o 2. Miałem pierwszy, teraz mam już trzeci, jej. No dobra.
Ile się minut nagrało?
16.
No to taki akurat odcinek.
Akurat, nie? No dobra. No to co? Całkiem fajnie nam wyszło, myślę. Mogło być lepiej, ale nie jest najgorzej.
Szkoda, że zdjęcie ducha, nie? Bo jakby był pentagram, to by było idealnie, nie?
No ale z lalką też się dało.
I tutaj patrzę, co tu mamy za zdjęcia.
Z lalką jest ciężko, bo lalka nie wywołuje ghost eventu, tylko lalka wywołuje hunta. A jak jest hunt, to pierwsze te 2 sekundy, jak się zaczyna hunt, to ducha w ogóle nie widać. I kiedy ten duch się pojawia, to już zaczyna chodzić. A jak jest ghost event, to on se stoi w miejscu albo se łazi z miejsca na miejsce, ale nikogo nie atakuje. To wtedy jest easy na zrobienie zdjęcia.
Widzieliście, jak się zbagował ten kościotrup?
O, Arek, a podejdź do tych drzwi.
Już podchodziłem. <laughs>
A, <laughs> okej.
No. Więc tak, ludziska. Mam nadzieję, że akcja się podobała. Było całkiem aktywnie, całkiem w miarę profesjonalnie. I co no? Myślę, że odcinek trafiony. Akurat taka nie za długa akcja. 17 minut teraz mamy odcinka, więc cóż, mam nadzieję, że podobało się, że chcecie więcej odcinków z Phasmophobii. Jeśli tak, dajcie znać. A my co? Chowamy się do szafy.
Żeby Ferrari miało lepsze osiągi w kolejnym wyścigu.
Dokładnie, jak Binotto. To ja z tobie idę.
Jak Mattia Binotto. Tak, chodź KamUs. Zamykamy się i będziemy tutaj czekać do momentu, jak będziecie chcieli następny odcinek. Także trzymajcie się. Pozdrawiamy cieplutko. Na razie i cześć.
Cześć.
Nara.
Cześć.